Siema, Wieczny Rajd, to może być dziwne. Ola, Ola będzie robiła salto.
Ola, pożegnaj się.
Ola.
A gdzie się wcześniejszy salto?
To twoja noga była.
Ola, Ola robi salto. Dawaj, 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 nie ma czasu, nie ma czasu. Jasiu, uciekaj.
Idź się stąd.
Wiola robi salto.
Tak nie znalazłem. Udało się, bo nie patrzyłem.
Znaczy, prawie.
Ty, jej trzeba pomóc, czy nie? <laughs> Myślisz, że wyjdzie z tego?
Ola zrobiła salto?
Okej, nogi, dobre są nogi. Jasio pokazuje, jak wydobywa się rudę.
Ja... Ja... Także tak.
Co? Uważaj! A tak nogami jak...